Annyeonghaseyo! Witam w pierwszy dzień y, świąt. Moich samotnych świąt w tym roku, y, y, niestety. Wczoraj była Wigilia, więc wczorajszy dzień również przesiedziałam sobie sama. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt i również go y, spędzę sama aż do późnych godzin y, nocnych. Niestety. Niestety takie życie, nic nie poradzę. Ale za to mam bluzę. Tadam. Także, także jakoś to wytrwam. No niestety, no takie życie, jak y, jedna osoba y, w związku pracuje i musi pracować, a druga nie. A druga niestety siedzi w domu i nic nie robi tak naprawdę, więc Merry Christmas. Tak to wygląda. Ja później nagram też inny film, co tutaj się wydarzyło, bo miałam operację plastyczną w Korei, zdecydowałam się, ale to jest temat na, na całkowicie inny film. Ręka mi się trzęsie, jakbym wczoraj coś tutaj chlapła grubo, ale, ale nic nie było, więc może już tak mam wrodzone. Ja teraz czekam na żonę. Czekajcie, bo się pogubię. Ja teraz czekam na y, żonę z drużyny y, mojego chłopaka, która przyniesie mi ciasto, torta. Bo w Korei dwudziestego piątego grudnia ludzie zamawiają torty, jedzą, wręczają je sobie. Więc y, tak, czekam aż, aż przyjdzie i, i dostanę torta, także uh, tort zawsze spoczko, jedzie na pewno. A tutaj jeszcze moja y, wczorajsza wigilijna kolacja, jak widać było bardzo, bardzo, bardzo wykwintnie, także polecam, polecam. Szybko, sprawnie, tanio, brzusia zadowolony, same plusy. Mariana też nawet trochę przystroiłam, także klimat świąt jest, jest. Tutaj dalej jeszcze jesteśmy w temacie Halloween, tutaj już jest Merry Christmas, także a co? A co? Jedyne chyba, co y, najbardziej nam w tym roku wyszło, to są prezenty. No i choinka, no choinka oczywiście jest też y, zacna. Ja się y, osobiście nie spodziewałam takich y, prezentów. A tu proszę, w samotności święta, no to, to chyba ktoś chciał mi je <laughs> wynagrodzić.
Pogoda dzisiaj bardzo, bardzo, bardzo udana i powietrze też jest czyste, także, także super. W Korei lubią często właśnie stawiać sobie jakieś takie y, rzeźby. Ich tu jest pełno. Ja na swoim... Na, y, Ada, polski język być trudny. Ja na swoim osiedlu mam kilka, ale zastanawia mnie, co to jest. Co tutaj autor miał na myśli? Mnie to przypomina y, to, to, co mamy w buzi. Ten taki dzwoneczek. Jak otworzymy buzię, to tak y, właśnie jak się zaczyna gardło, to jest taki dzwoneczek. Ja nie wiem, jak on się nazywa. Ale jak patrzę na to, to właśnie od razu widzę. Nie wiem. A wam się z czym kojarzy? Także święta w tym roku <laughs> naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo wyjątkowe jak dla mnie. W zeszłym roku co prawda też byłam w Korei w święta Bożego Narodzenia, ale pamiętam, że w Wigilię, w Wigilię też byłam sama, ale tylko do, do, do wieczora. A w tym roku jestem sama od dwudziestego trzeciego do, do dzisiejszej nocy, także takie święta. W Korei co prawda, tak jak mówiłam, no nie za bardzo obchodzą święta Bożego Narodzenia, więc aż tak może tego no, no nie czuję. Jedynie oczywiście wszystko jest poprzystrajane i tak dalej, i tak dalej. Sklepy, wiadomo. Tutaj cała moja dzielnica jest tak oświetlona światełkami, że w nocy to yy, na upartego jakbym chciała, to bym mogła światło sobie w domu wyłączyć, bo mam taką latarnię w domu. Za bardzo tego nie celebrują, jak to w Polsce jest. Wiadomo, że wszyscy, każdy gotuje. Jest tak rodzinnie, na bogatości, mamy nasze dania i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jednak ciasto. Jest ciasto, to jest dobrze, jest impreza, wszystko się zgadza. W sumie takie święta też mają jakieś tam swoje plusy. Plusy, no na zasadzie może nie to, że siedzę sama, ale na zasadzie takiej, że nie ma, że człowiek tak nie wariuje. W Polsce jednak się wariuje, trzeba sprzątać, gotować, wszystko, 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 bo święta, bo święta. Tu jednak jest chyba jakoś tak bardziej na luzacko. Co też jest oczywiście ciekawym doświadczeniem. No ja jednak przywykłam do, do innego y, rodzaju świąt. Ale nie ukrywam, że no, że jakoś bardzo mi to też nie przeszkadzało w tym roku, że, że byłam sama. Jakoś tak... Ja chyba po prostu przyzwyczaiłam się do tego, że ja tutaj dużo czasu spędzam sama, więc Na dobrą sprawę to taki no kolejny dzień. Kolejny dzień, jakby nic, nic nowego. Może, może dlatego nie, nie odczułam tego jakoś bardzo. Ja będę teraz wracała do Polski, bo jestem tu na, na tym ruchu bezwizowym, na wizie turystycznej, zwał jak zwał. Więc mogę tu przebywać. Aha, przyszedł tort. Yy, Okej. Tak jak mówiłam, yy, czekałam na torta. Okazało się, że to nie jest tylko tort. To jest pół supermarketu tak naprawdę, także ja jestem trochę w ciężkim szoku jeszcze, bo, bo się nie spodziewałam. Oczywiście też dałam jakiś tam drobny prezent, ale no tego się nie spodziewałam, ale pokażę wam, pokażę. Tort. Ta, to ja go otworzę. Tak wyglądają właśnie torty. Ale po co jeden? Jak można przynieść drugi? Co dwa torty to nie jeden, tak? Tak. Mało tego. Jogurty. Taran. Tak wyglądają jogurty. O, greckie jogurty. Proszę bardzo. Także jeszcze jest paczka jogurtów. Do tego się dopiero rozkręcamy, tak? Do tego ym, truskawki. Dwie wielkie paki truskawek. Ja szczerze tak zapakowanych truskawek to jeszcze tutaj nie widziałam. Także <clears throat> no to jest taka konkretna porcyjka truskawek. Teraz jest w ogóle w Korei sezon na truskawki jest w zimie. Też byłam w szoku na początku, jak się o tym dowiedziałam, ale okej, okej. Okay. Do tego to są jeszcze takie koreańskie pancake'i, placki. Także też mamy. A na zakończenie to, to jeszcze taka jest y, y, siateczka z takimi przysmakami. To akurat ja nie mam pojęcia, co to jest. To znaczy, z tego co widzę tu na, na rysunku, to jest pani... A może tak. To jest pani y, kałamarnica, ośmiornica. Więc podejrzewam, że to jest właśnie suszona ośmiornica, bo oni tu bardzo lubią. Proszę bardzo, chipsy. Dalej. Popcorn o smaku cheesecake, sernika. No to trochę świątecznie dla mnie akurat. Mam nadzieję, że nie ma rodzynek. Dalej. Chipsy bananowe.
Dalej. Orzechy. Mieszanka to jest chyba różnych orzechów. Dalej. A co to jest? A tu są takie jakieś ciasteczka, ja mam je cztery. Ale nie mam pojęcia, co to jest. Chyba miodowe. Nie wiem, może to później otworzę i spróbuję. Z ciekawości. Yy, I tak, a tu co jeszcze? A tu jeszcze miód taki w tym. Kilka saszetek właśnie miodu. Także mój mózg po prostu... Pff, ja się naprawdę nie spodziewałam. I teraz <laughs> się czuję trochę głupio, że może ten prezent, co dałam, jest za mały. No nie wiem. Takiej dostawy się serio nie... No nie spodziewałam, jestem dalej w szoku. Ale może otworzymy torta jednego. Zobaczymy. Nie no, torty są naprawdę śliczne. Jeden taki, a ten to już w ogóle. Jo, one są takie malutkie, co prawda, no ale no są... No są prze, prze, prześliczne. Także ja jestem naprawdę w ciężkim, ciężkim, ciężkim szoku, bo się no nie spodziewałam. Nie spodziewałam się aż takiej wałówki, no bo no to jest taka trochę konkretna już wałówka nawet, ale super, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję oczywiście. Tak, a mówiłam o tym, że ja muszę wracać niestety do Polski, no bo mój okres dziewięćdziesięciodniowego pobytu właśnie dobiega końca i wylatuję jeszcze przed Sylwestrem, dokładnie trzydziestego. Także no, no niestety, nowy rok będę, będę mm, spędzać już w Polsce. Ale wracam tutaj do Korei, wracam z powrotem, będę około dwadzieścia dni i z powrotem będę tutaj wracać. Mam nadzieję, że może tym razem obejdzie się bez kwarantanny, bo jak będę musiała odbyć trzecią kwarantannę w swoim życiu, mało tego, odbyć trzecią kwarantannę, a nigdy nie mieć zdiagnozowanej tej yy, wspaniałej choroby, to przysięgam, <laughs> że wydam książkę. To wydam książkę. I ją wydam już wtedy chyba w dwóch tomach, naprawdę. Bo te, teraz jest w ogóle moda na pisanie książek, więc co, hello. Ja nie napiszę książki? A co?
Więc wydam książkę i to w dwóch tomach, bo jakbym teraz przyleciała, to moja kwarantanna będzie y, musiała y, być dziesięć dni. Dwie poprzednie były po czternaście, także już mam, y, już mam tutaj temacik na dwa tomy co najmniej. Powinni mi już przysnąć jakiś tytuł, nie wiem, jakaś Quarantine Queen, coś takiego, może jakieś, jakieś wsparcie, jaka-, jakaś dotacja. Nie ma jakiejś dotacji dla, dla ludzi dotkniętych y, kwarantanną. Jakiegoś wsparcia. No nie wiem, no cokolwiek. No nie wiem. Dajcie coś, no. Także dwie kwarantanny czternastodniowe tutaj, wszystkie oczywiście miałam w Korei, mam już za sobą, odhaczone, więc mam nadzieję, że, że coś się chociaż zmieni, że zaczną akceptować te, te nasze szczepienia.